Anna Popek przez lata swojej telewizyjnej kariery zyskała miano nie tylko jednej z najpopularniejszych, ale i najatrakcyjniejszych prezenterek telewizyjnych. A jak wyglądała, gdy jeszcze mało kto o niej słyszał? Sprawdźcie, tak wyglądała młoda Anna Popek. Anna Popek urodziła się dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w Bytomiu. Przez lata uchodziła za jedną z najbardziej rozpoznawalnych dziennikarek T V P. Jej poważna kariera w telewizji polskiej rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy to została prezenterką T V P jeden, gdzie prowadziła poranny program Kawa czy Herbata. Przez następne lata Anna Popek prezentowała formaty takie jak Świat się kręci, Dzień dobry, Polsko, Wstaje dzień czy Pytanie na śniadanie. Dziennikarka przez wszystkie lata swojej pracy w telewizji zachwycała nie tylko merytoryką prowadzonych programów, ale również niezwykłą aparycją. Mimo obecnego wieku, wielu telewidzów wciąż uważa ją za niezwykle atrakcyjną kobietę. A jak wyglądała Anna Popek, gdy nie była jeszcze tak sławna jak teraz? Można było się o tym przekonać, gdy w marcu br. Dziennikarka poinformowała w swoich social mediach o rozstaniu się po trzydziestu latach pracy z Telewizją Polską. W udostępnionym przez Annę Popek poście pojawiły się zdjęcia z jej początków pracy w T V P. Nie da się ukryć, że przez te wszystkie lata niewiele się zmieniła.